Cześć, dzień dobry, witamy Was na kanale Gurudanda. Porozmawiamy o filozoficzno-mistycznej ścieżce wglądu Berta Hellingera. Zakładamy dzisiaj, że osoby, które nas słuchają, już jakoś zetknęły się z postacią Berta Hellingera. Może czytały jego książki, znają biografię, orientują się w metodzie ustawień rodzinnych, może nawet brały udział. Ale jest też całkiem możliwe, że skupiając się na tym terapeutycznym aspekcie, na przykład przy lekturze Porządków Miłości, mógł umknąć pewien ważny wątek, taki, który dla Hellingera stawał się chyba coraz istotniejszy. Mam na myśli to filozoficzne, a może nawet mistyczne podłoże jego pracy.
Dokładnie, Pip. Hellinger w którymś momencie dosyć wyraźnie mówi, że sam udział w ustawieniach, a zwłaszcza bycie reprezentantem dla kogoś, to jest forma służby. Używa tego słowa. Służba. I to już samo w sobie, wiesz, daje do myślenia. Ale jak spojrzymy na te jego późniejsze prace, bardziej filozoficzne, no jak Miłość ducha, to ta koncepcja służby nabiera zupełnie innego wymiaru. Głębszego. Staje się służbą duchową. A same ustawienia, no cóż, przekształcają się. Z metody terapeutycznej stają się praktyką. Praktyką na filozoficznej ścieżce wglądu.
I właśnie tę ścieżkę chciałybyśmy dzisiaj spróbować lepiej zrozumieć, trochę rozpakować. Co Hellinger miał na myśli, mówiąc o filozoficzno-mistycznej drodze? I dlaczego, szczególnie pod koniec życia, jak mówisz, widział w ustawieniach coś więcej niż tylko, no nie wiem, narzędzie do rozwiązywania problemów. Czym jest ta ścieżka? Jak ona się łączy z praktyką ustawień?
Myślę, że warto zacząć od fundamentów. Od czegoś, co Hellinger opisał już w Porządkach Miłości. Tam jest taki ważny rozdział Poznanie przez wyrzeczenie. I on tam opisuje dwie fundamentalnie różne drogi dochodzenia do wiedzy, do poznania. Pierwsza jest nam chyba dobrze znana, to droga naukowa.
Naukowa, czyli jaka? Analiza, badanie, rozkładanie na czynniki pierwsze, tak? Tak to rozumiem?
Tak, to jest ta droga, gdzie my jakby wybiegamy do przodu, aktywnie próbujemy coś złapać, coś nieznanego, żeby to posiąść, zrozumieć, skontrolować. No, żeby tym dysponować. To jest takie podejście oparte na działaniu, na zdobywaniu, na aktywności umysłu, który chce rozwikłać zagadkę. No, klasyka.
Brzmi jak nasz standardowy model uczenia się i radzenia sobie z problemami, ale Hellinger proponował inną drogę. Nazywał ją fenomenologiczną. Czym ona się różni? Tak zasadniczo.
Różni się, można powiedzieć, diametralnie, bo zamiast wybiegać do przodu, ta droga polega na zatrzymaniu się, zamiast skupiać się na detalu, na problemie, który chcemy jakoś naprawić, to tutaj kierujemy spojrzenie na całość, na całe pole. Hellinger pisze, że wzrok staje się gotowy przyjąć jednocześnie całą tą wielość, która się przed nami rozciąga. Otwieramy się na pełnię, pełnię tego, co się pokazuje.
Ale moment. Żeby przyjąć pełnię, to powiedziałeś, że potrzebna jest Pustka. To brzmi trochę jak paradoks. Jak to być pełnym przez bycie pustym?
Tak, i to jest absolutnie kluczowy element tej ścieżki. Hellinger uważał, że żeby móc przyjąć, a co ważne, żeby móc też wytrzymać tę pełnię rzeczywistości, która często jest złożona, trudna, bolesna, potrzebujemy osiągnąć w sobie pewien rodzaj wewnętrznej pustki. Ale to nie jest pustka w sensie, wiesz, braku czegoś, nicości. To bardziej przestrzeń, otwartość, taki stan wewnętrznego spokoju, ciszy, który pozwala, żeby rzeczywistość mogła się w nas odbić, bez tych wszystkich zniekształcań, które wprowadzają nasze oczekiwania, lęki, teorie, no i ta chęć kontroli.
Czyli ta pustka to warunek, żeby zobaczyć rzeczy takimi, jakie one naprawdę są.
Można tak powiedzieć. I to prowadzi do tej idei poznania przez wyrzeczenie. Ale znowu, to nie jest wyrzeczenie w takim potocznym, ascetycznym sensie, że sobie czegoś odmawiamy. Chodzi o wyrzeczenie się tej naszej często kompulsywnej potrzeby natychmiastowego rozumienia, analizowania, kategoryzowania, posiadania wiedzy na pewno, tak jak to robi nauka. Wyrzekamy się chęci kontrolowania procesu poznania.
To musi wymagać jednak sporej odwagi, bo tracimy poczucie kontroli, prawda? Pewności.
Niewątpliwie. Wymaga odwagi i, co za tym idzie, zaufania. Zaufania do procesu, do tego, co się wyłania, nawet jeśli tego od razu nie rozumiemy. Wymaga powierzenia się czemuś większemu, jakiejś sile, porządkowi, który jest jakby potężniejszy niż nasze ego i jego plany. I Hellinger podkreślał, że terapeuta w ustawieniach powinien postępować dokładnie w ten sposób. Czysto fenomenologicznie.
A jak to wygląda w praktyce? U terapeuty? Jak on czy ona ma osiągnąć tę pustkę i to wyrzeczenie w trakcie sesji, kiedy przychodzi klient z konkretnym, często bardzo bolesnym problemem?
No właśnie. Terapeuta, według Hellingera, świadomie rezygnuje z tworzenia hipotez, z interpretacji, z szukania przyczyn w znany sobie sposób. Zamiast tego otwiera się na to, co Hellinger nazywał ciemnym kontekstem, czyli na całe to pole relacji, historii, ukrytych dynamik i po prostu czeka. Obserwuje, co się wyłania w reprezentantach, jakie ruchy, odczucia, słowa pojawiają się w tym polu ustawienia. Czeka na moment jasności, na wgląd, który przychodzi z tego pola, a nie z jego własnej analizy.
Aha, czyli rozwiązanie nie jest wymyślone przez terapeutę.
Absolutnie nie. Ono musi zostać znalezione za każdym razem na nowo, spontanicznie. Jest niepowtarzalne, unikalne dla danego systemu, danego problemu. Nie da się tego zaplanować, przewidzieć, zastosować jakiegoś gotowego schematu. Terapeuta jest bardziej jak No, jak akuszerka, która pomaga urodzić się rozwiązaniu, które pochodzi z samego systemu, a nie jak inżynier, który coś projektuje i wdraża.
To rzeczywiście bardzo odmienne podejście od wielu terapii. A jaki jest cel, owoc podążania tą fenomenologiczną ścieżką? Co zyskujemy dzięki tej postawie zatrzymania, pustki, wyrzeczenia?
Owocem jest wgląd. To jest słowo klucz, wgląd. Hellinger w Porządkach Miłości ciekawie opisuje trzy rodzaje wolności, które mogą się pojawić w obliczu trudnej prawdy, trudnego losu. Pierwszą nazywa głupotą. Porównuje ją do rumaka, który zrzuca jeźdźca. Buntuje się przeciwko rzeczywistości. Ale przez to, paradoksalnie, tym mocniej czuje potem jego rękę, czyli konsekwencje oporu.
Druga wolność?
Druga to żal. Tutaj metafora jest równie mocna. To jak sternik, który w geście lojalności tonie razem ze swoim statkiem, zamiast skorzystać z łodzi ratunkowej. To taka postawa kurczowego trzymania się przeszłości, strat, poczucia krzywdy, co uniemożliwia pójście dalej, tkwienie w tym.
Obie brzmią jak ślepe zaułki. Jaka jest więc alternatywa?
Alternatywą jest właśnie ta trzecia wolność, wgląd. Hellinger opisuje ją pięknie. Przychodzi po głupocie i po żalu. Jest podobna do źdźbła, które kołyszy się na wietrze, a jednak stoi, ponieważ ulega tam, gdzie jest słabe. Wgląd pojawia się wtedy, gdy odpuścimy ten opór, głupotę i rozpacz, żal. Kiedy zgodzimy się na rzeczywistość taką, jaka ona jest, nawet jeśli jest bolesna i trudna.
Czyli wgląd to nie tyle takie intelektualne zrozumienie, aha, teraz już wiem, dlaczego tak jest, to coś więcej, coś jak głębokie pogodzenie się z tym, co jest, akceptacja.
Tak, to jest znacznie więcej niż wiedza czysto intelektualna, to jest zrozumienie płynące z serca, z całego jestestwa, taki stan wewnętrznej zgody. I on przynosi spokój i siłę pomimo trudności. Jak to źdźbło trawy. Ono nie walczy z wiatrem, poddaje mu się i dzięki temu trwa. Wgląd uwalnia nas od walki i pozwala płynąć z życiem, a nie przeciwko niemu.
Mówiliśmy na początku, że ta myśl Hellingera ewoluowała, szczególnie w tych późniejszych pracach, nabierała wymiaru duchowego. Jak to się rozwija w książce Miłość ducha? Co tam się pojawia nowego, istotnego?
Hellinger idzie tam, no powiedziałbym, znacznie dalej. W eksploracji tego, co kieruje losem i procesami uzdrawiania. Wprowadza pojęcie ducha, Geist, pisane konsekwentnie wielką literą. Ten duch to dla niego jest pewna siła, a może pole świadomości, które obejmuje absolutnie wszystko i wszystkich. Żywych i umarłych, uznanych przez rodzinę i wykluczonych, sprawców i ofiary. Wszystko.
I ten duch działa na poziomie, który przekracza nasze osobiste i grupowe uwikłania. Poza tym, co my postrzegamy jako dobre czy złe sumienie, w takim potocznym rozumieniu.
To brzmi bardzo, metafizycznie. A jak to się przekłada na praktykę ustawień? Wspomniałeś o duchowych ustawieniach rodzin. Czym one się różnią od tych, powiedzmy, klasycznych?
Różnica jest subtelna, ale istotna. Dotyczy głównie postawy terapeuty i reprezentantów, no i samego przebiegu procesu. W ustawieniach, które Hellinger nazywał duchowymi, nacisk przesuwa się jeszcze bardziej z rozwiązywania konkretnego problemu na poddanie się ruchowi tego, co Hellinger nazywa pole duchowe, Geistiges Feld. Reprezentanci nie tyle starają się wczuć w emocje konkretnych osób z systemu klienta, co bardziej pozwalają, by poruszał nimi właśnie ten szerszy ruch ducha.
Czyli jest mniej takiego grania ról, a więcej podążania za impulsem, który płynie z pola? Tak to można ująć?
Dokładnie. I terapeuta również ogranicza swoją interwencję do absolutnego minimum. Często tylko inicjuje ustawienie, a potem pozwala, by proces toczył się sam. Ruchy reprezentantów bywają bardzo powolne, niemal medytacyjne, a rozwiązania i głębokie pojednanie często pojawiają się bez wielu słów, poprzez sam ruch, gest, spojrzenie. To jest doświadczenie bycia prowadzonym przez coś większego, uzdrawiający ruch samego ducha.
Czy to się jakoś łączy z koncepcją różnych sumień, którą Hellinger opisywał już wcześniej? Pamiętam to rozróżnienie na sumienie osobiste, które dba o naszą przynależność do grupy, i sumienie grupowe, które pilnuje kompletności systemu, czasem kosztem jednostki. Czy ten duch to jest jeszcze jakiś inny poziom?
Tak, to jest dokładnie to przejście. Hellinger mówi w Miłości ducha o trzecim poziomie sumienia duchowego, podczas gdy sumienie osobiste pyta, co muszę zrobić, by przynależeć i czuć się niewinnym w mojej grupie, a sumienie grupowe, systemowe, dąży do równowagi i włączenia wszystkich, nawet poprzez uwikłanie kolejnych pokoleń. To sumienie duchowe działa w doskonałej harmonii z ruchem tego wszechogarniającego ducha.
W jaki sposób? Co to znaczy?
To sumienie duchowe obejmuje wszystkich bez wyjątku. I co kluczowe, bez wartościowania. Dla ducha nie ma lepszych i gorszych, ważniejszych i mniej ważnych. Obejmuje zarówno tych, których nasze osobiste sumienie wyklucza, na przykład trudnych członków rodziny, jak i tych, których poświęciło sumienie grupowe. Obejmuje życie i śmierć jako równorzędne, potężne siły. To jest perspektywa, która całkowicie przekracza nasze ludzkie, często bardzo ograniczone i dualistyczne poczucie porządku, sprawiedliwości czy moralności.
To jest jakby spojrzenie z poziomu całości.
Słuchając tego opisu fenomenologicznego podejścia tej pustki, pełni, poddania się ruchowi, przekraczania dualizmów, kurczę, trudno nie usłyszeć tutaj ech filozofii wschodu. Czy Hellinger sam widział te powiązania, na przykład z taoizmem?
O, jak najbardziej, te paralele są uderzające. A Hellinger, zwłaszcza w Miłości Ducha, sam się do nich odwołuje. Cytuję na przykład Lao Tzu, autora Tao Te King. Można wskazać kilka kluczowych punktów stycznych. Po pierwsze, ta wspomniana już koncepcja pustki i pełni. Osiągnięcie wewnętrznej pustki jako warunek przyjęcia pełni rzeczywistości. No, to bardzo mocno rezonuje z taoistycznym rozumieniem pustki, Wu. Pustki nie jako niczości, ale jako źródła wszelkiego potencjału. Jako przestrzeni, w której wszystko może zaistnieć i się zamanifestować.
A co z tym minimalnym działaniem terapeuty w ustawieniach duchowych, o którym mówiłeś? To też brzmi jakoś znajomo.
To prowadzi nas prosto do drugiego, fundamentalnego punktu, zasady niedziałania, czyli Wu Wei. W Miłości Ducha Hellinger poświęca temu sporo miejsca. Używa niemieckiego terminu Nichttun i bezpośrednio odnosi się do Lao Tzu. Opisuje zasadę niedziałania w pomaganiu. Terapeuta, podobnie jak mędrzec taoistyczny, jest jak ktoś, kto wprawia coś w ruch, ale potem się wycofuje. Nie kontroluje efektów, nie narzuca rozwiązań, nie ingeruje nadmiernie. Ufa procesowi. Pozwala, by ruch ducha, czy też tao, działał sam. To jest sedno pracy fenomenologicznej w tym duchowym ujęciu.
Ale czy takie niedziałanie nie jest trochę ryzykowne w kontekście terapeutycznym? Co jeśli ten spontaniczny proces idzie w kierunku, który wydaje się, no nie wiem, destrukcyjny albo powiela stare wzorce? Gdzie jest odpowiedzialność terapeuty?
To jest ważne pytanie i hellingerowskie niedziałanie to nie jest bierność czy brak odpowiedzialności. To raczej głębokie zaufanie do mądrości samego pola i działających w nim sił porządkujących. Terapeuta pozostaje obecny, uważny, gotowy do interwencji, jeśli jest to absolutnie konieczne, ale powstrzymuje się od narzucania własnych koncepcji dobrego rozwiązania. Wierzy, że system sam poprzez ruch ducha dąży do najlepszego możliwego w danym momencie uporządkowania i pojednania, nawet jeśli droga do tego jest trudna. To jest różnica między pasywnością a aktywnym zaufaniem i pozwoleniem.
Rozumiem. A ta metafora źdźbła trawy, które ulega tam, gdzie jest słabe, a przez to trwa?
O której wspomniałeś przy wglądzie.
To doskonały przykład trzeciego punktu – harmonii i poddania się przepływowi. Zamiast walczyć z tym, co jest, stawiać opór rzeczywistości, jak ten rumak z pierwszej wolności, uczymy się podążać za ruchem życia, być elastycznym, zgadzać się na to, co przynosi los. To jest rdzeń filozofii taoistycznej, płynąć z prądem Tao, zamiast próbować płynąć pod prąd. W ustawieniach oznacza to zgodę na to, co się pokazuje, nawet jeśli jest to trudne. I zaufanie, że właśnie ta zgoda otwiera drogę do zmiany. I po czwarte, niezwykle ważna jest akceptacja przeciwieństw. Mówiliśmy, że ta duchowa perspektywa Hellingera obejmuje wszystko, bez wartościowania, dobro i zło, życie i śmierć, sprawców i ofiary. To jest bardzo bliskie taoistycznej idei jedności przeciwieństw, symbolizowanej przez yin i yang. Taoizm uczy, że te pozorne przeciwieństwa są nierozerwalnie związane, wzajemnie się warunkują, tworząc dynamiczną całość. Hellinger zdaje się mówić dokładnie to samo o ludzkim losie i systemach rodzinnych. Pełne uzdrowienie wymaga objęcia i uznania wszystkich elementów, także tych ciemnych.
Czy są jeszcze jakieś inne, może konkretne przykłady tych powiązań, które Hellinger podawał?
Tak, jest jeszcze jedna ciekawa historia, którą Hellinger przytacza w Miłości ducha. Ona pięknie ilustruje tę filozofię. Nosi tytuł Dwojaka wiedza. Opowiada ona o różnicy między wiedzą powierzchniową dotyczącą wielości i szczegółów, faktów, a wiedzą głęboką dotyczącą pełni całości. Ta druga, jak mówi historia, potrzebuje czasu, potrzebuje fermentacji. Podobnie jak młody moszcz winny musi dojrzeć, by stać się klarownym, szlachetnym winem. Kto pije moszcz zbyt wcześnie, niecierpliwie, ten łatwo traci równowagę.
Czyli przesłanie jest takie, żeby się nie spieszyć z wnioskami, z interpretacjami, dać procesowi czas na dojrzewanie.
Dokładnie tak. To jest wyraz ogromnego szacunku dla naturalnych procesów, dla czasu, dla tego, co musi dojrzeć samo, we własnym rytmie. To bardzo taoistyczne, nie przyspieszać na siłę, nie manipulować, ale pozwolić rzeczom się wydarzyć. Ta historia to właściwie metafora poznania fenomenologicznego, cierpliwego czekania na wgląd, który jest jak dojrzałe wino, a nie jak mętny moszcz pochopnych interpretacji.
Skoro mamy już jakoś zarysowaną tę filozoficzno-mistyczną ścieżkę z jej wyraźnymi echami taoistycznymi, to wróćmy na koniec do samych ustawień. Jak ta cała dosyć rozbudowana filozoficzna nadbudowa zmienia sposób, w jaki możemy postrzegać udział w ustawieniach, szczególnie z perspektywy osoby, która zgadza się być reprezentantem dla kogoś innego?
Zmienia to postrzeganie, powiedziałbym, fundamentalnie. Udział w ustawieniu, zwłaszcza w roli reprezentanta, przestaje być tylko ćwiczeniem z empatii, odgrywaniem roli.
Czy nawet formą pomocy psychologicznej. Staje się, w świetle tej filozofii, aktywną praktyką duchową, na tej właśnie ścieżce wglądu, o której mówimy. Reprezentant, świadomie lub nie, wkracza na tę drogę.
W jaki sposób? Co konkretnie robi reprezentant, żeby praktykować tę ścieżkę? Co się w nim dzieje, kiedy poddaje się temu ruchowi pola?
Kiedy reprezentant zgadza się odłożyć na bok swoje własne myśli, uczucia, interpretacje i po prostu pozwala, by poruszały nim odczucia i impulsy płynące z pola duchowego, to praktykuje właśnie tę fenomenologiczną otwartość i to wyrzeczenie, o których mówiliśmy. Staje się narzędziem, swego rodzaju kanałem, przez który może przejawił się wgląd dotyczący systemu klienta. Wykonuje akt służby. I to służby na wielu poziomach.
Na jakich poziomach? Bo mówiłeś o służbie klientowi.
Tak, po pierwsze oczywiście służy klientowi i jego systemowi rodzinnemu, pomaga ujawnić ukryte dynamiki, znaleźć drogę do rozwiązania, do pojednania. Ale w ujęciu Hellingera służy też czemuś większemu, tej nadrzędnej instancji, którą czasem nazywał wielką duszą, Grosse Seele, albo właśnie duchem. Służy porządkowi, który chce się w danym systemie przywrócić. I co równie ważne, służy też sobie.
Sobie? W jakim sensie służy sobie? Myślałam, że chodzi głównie o pomoc dla klienta.
Oczywiście intencja jest pomocowa dla klienta, to jasne, ale samo doświadczenie bycia reprezentantem w tym duchu jest potencjalnie bardzo transformujące dla osoby, która się na to zgadza. Kiedy poddajesz się ruchowi, którego często na poziomie intelektualnym kompletnie nie rozumiesz, kiedy czujesz emocje, które wiesz, że nie są twoje, kiedy stajesz w miejscu kogoś innego i doświadczasz jego losu, no, dzieje się coś głębokiego.
Czego można doświadczyć jako reprezentant w takim ujęciu?
Można doświadczyć bycia prowadzonym przez coś większego niż własne ego. Można nauczyć się ogromnego zaufania do tego ruchu, do procesu, do życia w ogóle. Można rozwinąć w sobie pokorę wobec losów innych ludzi i sił, które kształtują nasze życie, a które często są poza naszą kontrolą. Można doświadczyć głębokiego współczucia, które przekracza taką zwykłą empatię. To wszystko może prowadzić do osobistych wglądów i zmian. Niezależnie od tego, co dzieje się u klienta, staje się to formą medytacji w ruchu. Dynamiczną praktyką uważności, poddania i właśnie służby.
To rzeczywiście rzuca zupełnie nowe światło na rolę reprezentanta i całe doświadczenie ustawień. To już nie jest tylko technika terapeutyczna, ale potencjalna ścieżka rozwoju duchowego dla wszystkich zaangażowanych. Fascynujące spojrzenie na pracę Hellingera, ukazujące tą filozoficzną głębię, która, mam wrażenie, często ginie za fasadą popularnej, czasami też, nie ukrywajmy, kontrowersyjnej metody.
I właśnie zrozumienie tej filozoficznej ścieżki Pozwala docenić, dlaczego Hellinger tak ogromny nacisk kładł na wewnętrzną postawę terapeuty i reprezentantów, na ich pokorę, na brak intencji, pamiętasz to słynne Ich bin absichtslos, jestem bez intencji, na zgodę na to, co jest, nawet jeśli to trudne i bolesne, i na tę umiejętność podążania za subtelnym ruchem ducha, zamiast forsowania własnych pomysłów na rozwiązanie czy uzdrowienie. To jest właśnie postawa służby temu, co większe, postawa zgodna z zasadami Tao.
Ta perspektywa ustawień jako praktyki duchowej na ścieżce wglądu z tymi wyraźnymi taoistycznymi korzeniami, no, z pewnością wzbogaca rozumienie dziedzictwa Hellingera i niewątpliwie skłania do refleksji nad tym, co właściwie dzieje się w tym tajemniczym polu ustawieniowym. Jakie siły, energie czy poziomy świadomości mogą tam faktycznie działać. To temat na osobną rozmowę pewnie.
Rzeczywiście, to jest jakby zaproszenie do dalszych poszukiwań. Do własnych doświadczeń i refleksji na tej ścieżce. Niezależnie od tego, czy ktoś formalnie praktykuje ustawienia, czy po prostu stara się żyć w większej zgodzie z tym, co jest, praktykując uważność, akceptację i zaufanie do życia. Ta filozofia ma wymiar bardzo uniwersalny.
Dziękujemy za wysłuchanie tego podcastu. Jeśli interesuje kogoś filozofia Berta Hellingera, można napisać do Gurudandy na adres e-mail askgurudanda@gmail.com.